Siemano, z tej strony Dawid. Chcę teraz dziś pokazać, jak wgrać save'a do GTA San Andreas. Więc jeżeli pobierzemy już 100% save'a, link podam oczywiście znowu w opisie. Nie znowu, tylko podam. Wchodzimy w moje dokumenty. W GTA San Andreas User Files. I tu mamy GTA SA SF8. Ja już właśnie to podmieniłem. Więc robimy, klikamy prawy. Mamy tu trzy sposoby. Możemy skopiować i wkleić tam, wyciąć i wkleić tam, lub czekajcie, lub przenieść. Ja już zrobiłem, ja nie będę tego robił. I mi wszystko pięknie działa. Tu możemy dodać też muzyczki. Ja akurat dodałem kilka. I to jest wszystko na temat dodawania. Więc na razie trzymajcie się, cześć.